Dolecieliśmy na terminal 8 i właśnie idziemy na pociąg, żeby się stąd wydostać.
Oh, beautiful, for heroes proved
To jeszcze nie koniec naszych przygód, jesteśmy właśnie w metrze, jak to w Nowym Jorku, czyli obskurne. No i czekamy na metro. Bilet na metro pojedynczy $3,25. Natomiast dam wam tipa, jak zaoszczędzić na kilka osób. Jak będziecie jechać z metra na Nowy Jork, my będziemy jechać 3 razy, czyli 6 przejazdów na dwie osoby. Jeden bilet kosztuje 8,25 czy jakoś tak dolara. Ale można kupić kartę na 10 przejazdów, obojętnie czy z lotniska na centrum, czy z centrum na lotnisko, i mogą tej jednej karty używać do 4 osób jednocześnie. Czyli ja przechodzę bramkę, podaję Kasi, czyli 25 dolarów zamiast 48 czy tam 50. Dwa razy taniej.
in liberating strife, who more than self their country loved, and mercy more than
O 19 udało się dotrzeć na Manhattan. Wielkie miasto, nie Kaśka, to jest życie. Głośno, tłoczno. No mogę wam powiedzieć, jakie jest pierwsze wrażenie. Ciężko się odnaleźć w ogóle. Tyle się dzieje, że nie wiadomo... No nie wiem, jakby nas ktoś wrzucił w środek jakiejś odległej krainy, w której
Musisz rzucić na luz.
wszędzie się coś dzieje. Tu ktoś coś smaży, tu se ktoś jedzie, tu gra muzyka, tu teatr na Broadwayu, tu jakieś coś, tu ktoś coś sprzedaje. No i wszędzie ludzie. Ogólnie przechodzimy przez Times Square i kiedyś czytałem, że poza turystami to tu nikt z miejscowych nie przychodzi. Chyba że zarobić.
America, America, Make God thy gold refined till all success be nobleness and every gain divine. And you know, when I was in school, we used to sing it something like this. Listen here.
Jeszcze jeden plan na dzisiejszy dzień to odwiedzić McDonald's. Troszkę inny standard niż w Polsce, no ale zobaczmy. Pierwsza nowość, mamy podaną liczbę kalorii przy każdym burgerze, czego u nas nie ma. Tak to nic ciekawego z burgerów. Weźmiemy po quarter pounder with cheese może. Kolejna nowość, jak widzicie, ketchup i sosy się dodaje samemu i sosy są za darmo, gdzie u nas trzeba zapłacić za jakieś 3 zł za sos. No i oczywiście wszystkie ceny są bez podatku, który doliczany jest na koniec. Za takie zamówienie, które tu widzicie i zaraz zobaczycie, 19 dolarów. Standardy czystości, powiedzmy, że są tu dużo niższe niż w Polsce. Picia są z nalewaka, więc się nalewa, jakie się chce. I wszystkie dania dają tak jakby w torbie na wynos. Nie ma czegoś takiego jak tacka. Niby był lokalizator, ja nawet musiałem wcisnąć, bo wziąłem na miejscu i klikłem, nikt tu nie klika na miejscu. I musiałem wpisać lokalizator, chociaż nie było żadnych numerków, ale i tak wywołują, wszystko dają w papierowych. No i dlatego, że nie ma tacek, jest też brudniej. A co wzięliśmy za te przeszło 80 zł? Jeden taki, znaczy dwa takie większe burgery po jednym. Picie, frytki i trzy darmowe sosy.
Shining sea. You know, I wish I had somebody to help me sing this. America, I love you, America. You see, my God, he done shed his grace on thee. And you ought to love him for it, because he crowned thy good.
Ten odcinek to miały być głównie takie pierwsze wrażenia, ale jesteśmy już 24 godziny na nogach, bo wstaliśmy około trzeciej w polskiego czasu jest 21 czasu New York. Więc po 24 godzinach na nogach ciężko powiedzieć coś sensownego. Ale pierwsze, co mi się rzuciło w oczy po przyjeździe na amerykańską ziemię, to to, że w końcu, ucząc się tego angielskiego przez x lat, ja rozumiem, co kto coś do mnie mówi. W przeciwieństwie do Brytoli, gdy pojechałem do Wielkiej Brytanii, to nie mogłem praktycznie nikogo zrozumieć. Tutaj ten angielski jest przyjemniejszy, jest bardziej wyraźny, jest prostszy, wydaje mi się.
Amerykanie też sprawiają wrażenie takich wyluzowanych, no ale tak otyłych jednostek jak tutaj, to no to co jest nieraz w tych memach czy filmikach, to nie jest fotomontaż. To się tu dzieje. No i nie ma takiego uczucia egzotyki, jak się przyjeżdża do Stanów, bo to jednak kulturowo zbliżone do Europy. Tak jak na przykład mieliśmy w Tajlandii 6 lat temu. No ja poczułem się jak w jakiejś grze, nie wiem, no tak wszędzie coś się działo, no niesamowicie absorbujące miasto i niesamowite wrażenie, jeszcze żadne miasto takiego wrażenia na mnie nie wywarło, jak to, co właśnie dziś się stało. Więc Nowy Jork naprawdę żyje dzień i noc wszędzie. Każdy robi co chce, nikogo nie obchodzi nic, możesz sobie, nie wiem, chodzić na golasa, nawet pomalowany we flagę farbami i nikogo to nie obchodzi, jeszcze ludzie sobie zdjęcia będą z tobą robić. No więc też się nie dziwię teraz, dlaczego najlepsi vlogerzy pochodzą z Nowego Jorku, bo tu się po prostu łatwo vloguje, bo raz, że nikt na ciebie nie zwraca uwagi, a dwa, że gdziekolwiek pójdziesz, coś się zawsze będzie działo.
He told me he would, every brotherhood from sea to shining sea. Oh Lord, oh Lord, I thank you, Lord.
Jeszcze jednej rzeczy zapomniałem dodać. Nie wiem, jak to tu jest, ale no mnóstwo ludzi gdzieś robi jakieś loterie na ulicy, gdzieś coś sprzedaje, skręty, sprzedaje koszulki niewiadomego pochodzenia i robią to normalnie gdzieś na rogu, na ulicy. Obok stoi tam 10-20 metrów dalej policjant i nie ma problemów. No i wszędzie, na każdym kroku wali trawką. Jeżeli ktoś z Was się zastanawiał, jak wygląda zarządzanie śmieciami w dużym mieście, to właśnie tak. W związku z taką gospodarką śmieciami, no nie ma się co dziwić, że tu mogą latać karaluchy czy szczury, ale o dziwo jeszcze nie spotkaliśmy ani jednego okazu. Natomiast to, co jeszcze chciałem powiedzieć, to to, że amerykańskie miasta to już typowo nowe miasta tworzone pod auta, gdzie po prostu jest zrobiona taka siatka z ulic, ulice w jedną stronę, ulice w drugą, taka kratownica.
I tutaj nie ma zakrętów, po prostu ulice są proste i się krzyżują. Nie jak w Europie, gdzie tam stało już 50 domów i droga była tak jak tam dawniej jeździł chłop na koniu, furmanką czy z wozem, gdzie co chwilę trzeba skręcać. Zbliża się 27 godzina, jak jesteśmy na nogach, kończy się ten dzień, 24 już prawie. I jesteśmy już w autobusie, opuszczamy Nowy Jork i ruszamy w dalszą drogę, a dzisiejsza noc tutaj właśnie komfortowo, 8,5 godziny, więc